Siemanko, ja jestem Enzzi. Dzisiaj witam was w przeglądzie modyfikacji. Zapraszam! Cichy zabójca! No dobra, modyfikacją, którą chciałem wam dzisiaj przedstawić, będzie Weather and Tornadoes, czyli modyfikacja znacząco wpływająca na fizykę całego Minecrafta z racji tego, że dodaje do naszej gry nową pogodę, czyli liście spadające z drzew, dodaje także tornada oraz tsunami, o których opowiem wam już za moment. Ale najpierw zajmijmy się może mapą. Znajdujemy się na customowej mapie, na ogromnej wyspie, na której znajduje się naprawdę wiele biomów. Możemy tutaj sobie pozwiedzać, polatać oraz sobie pograć, bo jest to naprawdę ogromny teren i <laughs> można tutaj sporo pozwiedzać. Nie posiadam żadnego teksturpaka, posiadam tylko shadery w tym momencie. Dobra, przejdźmy już do modyfikacji.
Could it be, what could it be if I was through with you?
Okej, pierwszą rzeczą dodaną przez modyfikację jest Tornado Sensor, który kraftujemy w ten oto sposób, otrzymując blok Tornado Sensor, który będzie nam wyszukiwał nadchodzące tornado i będzie nas o tym informował. Kolejną rzeczą dodaną przez modyfikację jest Tornado Siren, czyli syrena alarmowa, która będzie nas informowała o tym, że zbliża się do nas tornado. Kraftujemy je w ten oto sposób. Już za chwilkę pokażę wam, jaki dźwięk wydaje z siebie ta syrena. <laughs> Jest naprawdę głośny i donośny, ale usłyszymy go dopiero po stworzeniu jednego z tornad. Kolejną, naprawdę fajną rzeczą dodaną przez modyfikację jest surfboard, czyli deska surfingowa. W jaki sposób jej używamy? Słuchajcie, musimy najpierw sobie stworzyć falę, wpisując wave, height, na przykład 5. No dobra, teraz już powinno się pojawić fala, lecz mam tekstur pack, więc najpierw go wyłączymy. I teraz widać falę, jak sobie tutaj przepływają. Deskę surfingową kładziemy sobie o tutaj i możemy sobie na nią wejść i możemy sobie nią popływać. To jest naprawdę bardzo fajne.
I need to shake it off, got a long way to go. Oh no.
I w ten oto sposób doszliśmy do punktu kulminacyjnego naszego odcinka, czyli mamy tutaj tornada. Znajduje się tutaj Tornado Gun, Worm Gun, Drill Item oraz Shockwave Item. I wszystkie mają różne tutaj zadania i działania. Oczywiście możemy stworzyć sobie tylko jedno tornado za pomocą tej oto tutaj nici, którą kraftujemy w ten sposób, ale są też komendy, dzięki którym możemy sobie stworzyć inne tornada. Dobra, Tornado Gun kraftujemy sobie w ten sposób. Jak to działa? Dowiecie się pod koniec odcinka. Najpierw pokażę wam, jak działa Worm Gun. Kraftujemy go w ten oto sposób, układając tak pióra i otrzymujemy nić. Dobra, jak to działa? Chodźmy tutaj sobie może w to miejsce, żeby było bezpiecznie, żeby mi się nie zniszczyły skrzynki i dobra.
Jak widzicie, wytwarzają się takie kule ognia latające i <laughs> będą podpalały wszystko na swojej drodze. A ogień powstający oto z tego właśnie Worm Guna bardzo szybko się rozprzestrzenia. Choć może gdzieś, gdzie jest więcej drzew. No dobra, tutaj. Niech się wytworzy, okej. I będzie leciało nam w drzewa. I zacznie wszystko podpalać. Ogień będzie się szybko rozprzestrzeniał. No dobra, kolejną rzeczą jest drill. Co to mi tak wieje? Kolejną rzeczą jest drill item. Kraftujemy go w ten oto sposób, kraftując tak patyki, wkładając je w craftingu, dobra, nieważne, i otrzymujemy drill item. Jak to działa, już wam pokazuję. To jest właśnie pierwsza rzecz, która znacząco wpływa na fizykę gry. Dobra, chodźmy może gdzieś tutaj w bezpieczne miejsce. No dobra, spróbujmy tutaj. I uwaga. I będzie nam to wykopywało głęboką dziurę i klocki, które będą wykopywane z ziemi, będą trafiały w to miejsce. Zależnie od tego, jak się ustawimy. Na przykład, gdy będziemy po prostu z góry klikać pod siebie, będzie dziura kopana w dół, a wszystko będzie leciało do góry i spadało tutaj z powrotem i w koło. Bardzo fajna rzecz. I można w sumie tak sobie wykopać wejście do kopalni. Ale tu ciemno. Następnym narzędziem siejącym zło jest Shockwave Item, który kraftujemy tak, układając piórka. I otrzymujemy Shockwave Item. Tak swoją drogą chciałem wam pokazać, jak szybko rozprzestrzenia się ten ogień i on nie ma zamiaru zgasnąć. Tam też się jeszcze pali. Wszędzie się pali. Dobra, jak to działa? To możemy zrobić sobie tutaj. Shockwave Item polega na tym, że wywraca nam klocki do góry nogami. Spójrzcie. I tam, gdzie była trawa, teraz mamy dirt. <laughs> Czasami także się zdarza, że gdy klikniemy na klocek, na którym znajduje się trawa, ona zamienia się w zniszczone sadzonki drzew, takie jakie znajdują się na pustyni. Akurat teraz nie mogę tego zrobić, ale powinno to gdzieś za chwilę zadziałać. No dobra, nie działa. Dobra, teraz coś, na co wszyscy czekali, czyli Tornado Gun. Okej, robimy sobie tornado. 3, 2, 1. I zaczyna się piekło. Tornado zbiera większość klocków, które znajdują się na powierzchni oraz wytwarza zwierzęta wokół samego tornada, żeby je do siebie wciągać. I porywa wszystko. Podlećmy może trochę do tornada i wyłączmy sobie game moda. 0, okej. I patrzcie, tornado będzie mnie przyciągało do siebie i nie mam na to wpływu. Zobaczcie, jak lecę. <laughs> Tornado niszczy wszystko na swojej drodze, co tylko spotka. What the fuck?
Tak jak wspomniałem wcześniej, możemy sami sobie wytworzyć tornado za pomocą komend. Wpisując wm spawn tornado na przykład 5. I już się gdzieś tutaj zbiera tornado. Ogromne. <laughs> O, właśnie tam. Dobra, lecimy w tą stronę, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Jest naprawdę duże tornado, lecz ono aż tak bardzo nie przyciąga wszystkiego wokół. Po prostu jest duże. <laughs> Modyfikacja ta dodaje także do naszej gry parę animacji, takich jak spadające liście, czy też takich jak wodospad i krople spadające z tego wodospadu oraz charakterystyczny dźwięk spadającej wody. Okej, to by było na tyle. Mam nadzieję, że modyfikacja wam się spodobała. Kurczak? Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę oraz pochwalić się w komentarzach, co myślicie o tej modyfikacji. Dobra, ja lecę. Siemanko!
We'll never say goodbye. We'll never say goodbye.